Brawa również dla Państwa za przybycie tutaj punktualnie. Bardzo się cieszymy z Waszej obecności.
Nasz cel to stworzenie szkolnego ogrodu, w którym można uczyć się, ale można też odpoczywać.
Serduszka malowali kibole, matki z dziećmi, panie z koła gospodyń wiejskich w strojach ludowych. I tak oto powstało pierwsze w historii naszego sołectwa wspólne dzieło.
Czy macie w swojej okolicy jakieś ciekawe budynki, miejsca związane z historią? Jeśli takie macie, no to fajnie by było, gdybyście zorganizowali jakieś działania.
Jeżeli widzimy, że we wsi jest źle, że jest tylko sklep i panowie, którzy siedzą pod tym sklepem i piją piwo, to znaczy, że będzie się działo i że to jest to miejsce.
Postanowiliśmy coś z tym zrobić i zaczęliśmy poszukiwać sojuszników.
Musimy wiedzieć, komu to służy. Czy nam, czy tak jak mówicie wy, że budują się relacje, że jesteśmy gotowi i otwarci na to, żeby tam być, żeby podążać za tymi ludźmi i trochę reprezentować ich interesy.
Przesłanie ode mnie jest takie, że żeby przy tej pracy zachować zdrowy balans pomiędzy potrzebami samorealizacji a potrzebami tych ludzi, dla których pracujemy.
Pięć słów, które Wam się skojarzą. Mogą być oczywiście czasowniki, rzeczowniki, może być to jakieś nowe słowo.